Cześć, tutaj Tadio Huśt. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy da się zrobić sensowny parkour na żwirowni bez umiejętności. Ale za to ze śniegiem. Ogólnie podzielimy to sobie na segmenty. Najpierw będą pojedyncze przeszkody, a potem całość, czyli najpierw jakiś skok wiary, bieganie po ścianie, przeskok nad jakimś klifem albo coś. No i na końcu cały tor, całe połączenie plus jakieś inne rzeczy. Jeszcze z informacji to przez to, że to jest parkour i trochę boję się o telefon, to na klatce będzie taka mała kamerka, taka o, nie ma jakiejś super jakości, ale jakoś nagrywa. No a poza tym to telefon na statywie, no i lecimy. A więc ja już jestem na klifie. Jest wysoko, na dole jest miękki piasek, oczywiście nie powtarzajcie tego w domu, ani na żwirowni, ani nigdzie. Lecimy.
O! Dobrze. Fajny skok, fajny skok.
Jeśli nie zachwycił was ten skok, rozumiem, a co powiedzie na skok ze ślizgiem. To jest to.
Wow. Mam nadzieję, że to się nagrało. Jo! Drugi raz to się nie stanie. Nagrało się.
Pora na jedną z moich ulubionych parkurowych rzeczy na żwirowni. Bieganie po ścianie. Robiłem to wiele razy, nawet na tym kanale, ale nigdy po aż tak zaśnieżonej ścianie. Może to wyjść ciekawie, ona jest cała w zaspie. Lecimy.
Yo! O! Dobrze.
Pora na ostatnią rzecz, ostatnią część parkura przed ostatecznym finałem. Czyli przeskok nad, powiedziałbym kanionem, ale to jest dużo powiedziane, nad drogą. Wiecie, to jest naprawdę dużo. Jakby. Dużo! A więc lecimy.
Lecimy. O kurde. Yo. Udało się. Udało się. Słuchajcie, wcześniej skakałem w innym miejscu trochę. Bo tam nie, tam. Tam, gdzie stoi kamera, tam skakałem. W ogóle zapomniałem włączyć zwolnionego tempa i nagrało się zwykłe wideo. Ale słuchajcie, nie udało się wcale. To jest tak stromy brzeg, że się nie da nawet. A nawet jakbym mógł skoczyć prosto na ten brzeg, to się bałem.
A więc pora na ostateczny finał. Na fragment wypełniony akcją, która nie tylko będzie działa się na tych pięknych klifach, ale też na tej granicy pomiędzy żwirowniami oraz końcówka na bardziej zarośniętej części żwirowni, gdzie ściany potrafią być naprawdę prawie pionowymi ścianami. Nagrywany z różnych ujęć, jak oczywiście ujęcia z klatki kamerką, dalekie ujęcia oraz też różne inne. Postaram się to nagrać fajnie, żeby wyszedł fajny montaż, fajna akcja. Niestety dźwięk będzie z kamerki, która, jak wiemy, nie ma najlepszego dźwięku, ale trzeba to przetrwać. Jeśli by się wam naprawdę odcinek spodobał, to mogę się poświęcić i nagrać to z telefonu. Coś takiego, też taką akcję po prostu, samą nawet akcję. Ale to odcinek będzie naprawdę dobrze pójdzie tego. A więc lecimy.
Taki jest kadr. Stwierdziłem, że z dołu będzie lepiej dużo niż z góry. Lecimy.
Sorry za dźwięk, słaby wiem, ale no słuchajcie, lecimy parkour żwirowni, by Tadio Huśt.
What the fuck? Jo! No! Jo! To było fajne. Ale... Słuchajcie. Ja wracam. Ja pierdzielę. Ja sobie nie wyobrażacie, jakie to jest męczące. Słuchajcie, jeszcze podsumowanie całego odcinka. Czy da się robić sensowny parkour na żwirowni jeszcze bez umiejętności? Jak patrzyłem na te pojedyncze akcje, to one są nawet fajne. Takie porobić. Ale takie, żeby na przykład zrobić jakiś tor, to co było ostatnie, ostateczny tor, no to powiem wam średnio. Powiem wam naprawdę średnio z kilku powodów. Te przeszkody często są oddalone od siebie. Trzeba czasem wbiegać pod górę w ogóle do nich. No ogólnie to nie jest nic specjalnego.
Więc o ile takie jakieś zabawy typu jakiś skok, jakiś ślizg, jakieś bieganie po ścianie, nieprzebiegnięcie, jakaś wspinaczka, przeskok, to jest nawet super, można powiedzieć, tak się pobawić, ale taki dłuższy przebieg po prostu przez żwirownię jakimiś stuntami, raczej nie, raczej to wygląda wtedy bardziej drewnianie. Da się zrobić taką akcję szybką, kilka przeszkód, jak się dobrze trafi, dobrze to zrobi, ale poza tym no to raczej ciężko, żeby to jakoś fajnie. Bo nawet szczerze bardziej bawiłem się na tych pojedynczych. I myślę, że lepiej to wyglądało też. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Cześć!